Siemanko motonerdy i fani prędkości. Dzisiaj lecimy z pełnym pakietem motonewsów od nowych przepisów rejestracyjnych przez nowe Kawasaki aż po dzbanometr. Jak co tydzień przyjrzymy się najgorszym kierowcom tygodnia. Zatem trzymajcie kierownicę mocno, chociaż tak naprawdę to motocykl się trzyma kolanami, a nie rękami. Dzisiaj będzie szybko, ostro, będzie też sportowo, bo kącik sportowy również przed nami. Będzie też dzbanowo i to jest trzynaste wydanie motonewsów. Szczęśliwe trzynaste. A i wiecie co? Mistrzu, subskrybuj. W tym miejscu nagraj kilka razy słowo subskrybuj. <laughs> Proszę, da się zrobić. Kilka szybkich newsów na dzień dobry. P Z U podłapało akcję Mistrzu Zwolnij. Firma promuje ją na polskich drogach, monitorując kierowców i licząc pojazdy, które przekraczają prędkość na trasach. Na przykład na sto dwudziestce sprawdzają, kto trzyma sto dwadzieścia kilometrów na godzinę i ilu ludzi ich wyprzedza. Motobit to motocyklowa aplikacja ostrzegająca przed wypadkami. Na Mazowszu ruszył pilotaż systemu dla jednośladów, który w czasie rzeczywistym powiadamia motocyklistów o kolizjach i robotach drogowych na trasie. Polskie drogi dostają nowe radary widmo. W kilku województwach Straż Pożarna testuje mobilne czujniki mierzące prędkość motocykli i samochodów i wysyła es em esy do kierowców z ostrzeżeniem. Przekroczyłeś prędkość. Zwolnij, mistrzu. Rejestracja auta przez aplikację, czyli nowe zasady i koniec z kolejkami i odkręcaniem i przykręcaniem tablic do samochodów i motocykli. Po ośmiu latach kierowcy i motocykliści doczekali się prawdziwej rewolucji w rejestracji pojazdów. Sejm przyjął nowelizację prawa o ruchu drogowym, która wprowadza cyfrowe rozwiązania i wreszcie realne ułatwienia. Najważniejsza zmiana to możliwość rejestracji pojazdu bez wychodzenia z domu. Od teraz wniosek o rejestrację będzie można złożyć elektronicznie przez aplikację, którą na pewno dobrze znacie, mObywatel. Można to też zrobić przez system teleinformatyczny ministerstwa. Dzięki temu koniec z papierologią, kolejkowaniem i zbędnym archiwizowaniem dokumentów w urzędach. W sytuacji, gdy właściciel nie posiada kwalifikowanego podpisu elektronicznego lub profilu zaufanego, będzie musiał korzystać z formularza elektronicznego wypełnianego przez starostę na podstawie danych udostępnionych w systemie C E P I K. Kolejną dużą zmianą jest likwidacja obowiązku legalizacji tablic rejestracyjnych przy zachowaniu dotychczasowego numeru. W praktyce nowy właściciel pojazdu składa oświadczenie, że tablice są czytelne, nieuszkodzone i posiadają prawidłowy znak legalizacyjny. To jest ten hologram, który tam macie na tablicach. Jeżeli tablice nie spełniają wymogów, organ wydaje nowe z tym samym numerem dotychczasowym albo w razie potrzeby z zupełnie nowym numerem rejestracyjnym. Usprawnienia obejmują również weryfikację pojazdów sprowadzonych z terenu Unii Europejskiej. Organy rejestrujące w Polsce mogą pobierać dane z systemów państw członkowskich, a zagraniczne ewidencje mają dostęp do informacji z polskiego C E P I K u. Dzięki temu łatwiej wykryć nieuczciwych handlarzy, kradzione pojazdy, no i nasze ulubione w Polsce Oszustwa z przebiegiem. Dwudziestoletni Passat z przebiegiem sto tysięcy może już nie przejść. Zatem wydłużenie terminu na rejestrację pojazdu nabytego w spadku z trzydziestu dni wydłużono do sześćdziesięciu dni liczonych od prawomocnego orzeczenia sądu lub aktu poświadczenia dziedziczenia. Ponadto umożliwiono czasową rejestrację pojazdu w urzędzie właściwym dla miejsca zakupu, co ułatwia sytuację, gdy właściciel nie ma stałego miejsca zamieszkania w Polsce. Mamy też uproszczenie zwrotu tymczasowych tablic rejestracyjnych po zakończeniu czasowej rejestracji. Kolejna rzecz to wprowadzenie potwierdzenia w dowodzie rejestracyjnym, że pojazd może ciągnąć przyczepę, jeżeli jest to oczywiście zgodne z homologacją. Mamy też cyfryzację procedur sądowych dotyczących zakazu prowadzenia pojazdów. O, to coś, co tygryski lubią najbardziej. Teraz ci, którzy mają dziewięć zakazów, będą je mieli w systemie, a nie tylko wydrukowane. Dane będą natomiast automatycznie przekazywane do C P I K u, co usprawni postępowanie i zwiększy bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Znaczy, jak? Czyli ci z trzema będą mieli po prostu to elektronicznie, to jak to ma zwiększyć bezpieczeństwo? Rozumiesz coś z tego? Ustaliliśmy, że nie bardzo. <laughs> Ale dobrze, cytujemy ministerstwo. Oczywiście, że jest to dla bezpieczeństwa. Na wejście nowych przepisów trzeba jeszcze chwilę poczekać. Ustawa trafi do Senatu, a potem podpisze ją prezydent. Wdrożenie rozwiązań teleinformatycznych może potrwać kilka miesięcy, ale kierowcy i motocykliści mają powody do optymizmu. Jak mawia montażysta, u mnie w mieście przed Wydziałem Komunikacji stoi paczkomat do dowodów rejestracyjnych, więc nie trzeba stać w kolejce, żeby je odebrać. To spore ułatwienie, bo w urzędach są maksymalnie dwa okienka na dział, a kolejka do nich jest jedna, a zatem jest długa. No i właśnie, w Polsce wreszcie coś się rusza. Biurokracja idzie w kierunku cyfryzacji, kolejki w urzędach mają zniknąć, a rejestracja pojazdu ma być szybka i wygodna. Tylko patrząc z lekkim przymrużeniem oka rozwijamy się powoli, jakby ktoś wciąż wprowadzał przepisy na testowym biegu. Ale przynajmniej w końcu ruszyliśmy z miejsca. Znaczy tak ruszyliśmy i trochę ciągniemy kotwicę jeszcze, ale... Ale ruszyliśmy. Minister Żurek wyrusza na wojnę z drogowymi dzbanami. Polska wreszcie bierze się za piratów drogowych i to na poważnie. Minister Waldemar Żurek ogłosił, że każdy, kto urządza nielegalne wyścigi, driftuje na skrzyżowaniach albo rondach, albo na przykład podnosi motocykl do pionu w miejscach do tego nieprzeznaczonych, czyli na drogach publicznych, może spodziewać się surowych konsekwencji, dlatego że mówimy o karze od trzech miesięcy do nawet pięciu lat więzienia, a dla recydywistów dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów. Tak, ktoś dostanie trzeci do dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów. Nielegalny wheelie na rondzie czy drift pod blokiem już nie przejdą. W skrócie, jeżeli chcesz poczuć się jak gwiazda filmów akcji, to lepiej się zatrzymać na parkingu, bo polskie prawo wkrótce nie będzie miało dla takich wygłupów litości. Minister zapowiada też możliwość podwyższenia kar pieniężnych do dziesięciu tysięcy złotych za łamanie zakazu prowadzenia pojazdów, chyba że ktoś chce zainwestować w prywatny tor wyścigowy.
Nowe przepisy obejmują zarówno samochody, jak i motocykle i nikt nie jest zwolniony z tego, więc każdy, kto uważa, że jazda na jednym kole jest cool, niech lepiej przemyśli swoje życie. Za organizowanie nielegalnych wyścigów, udział w nich czy brawurową jazdę stwarzającą zagrożenie grozi od teraz ta sama kara. I zanim ktoś pomyśli, że minister Żurek tylko robi medialny show, propozycje te są częścią szerszego pakietu zmian w prawie drogowym, mającego poprawić bezpieczeństwo na polskich drogach. Projekt czeka jeszcze na dalsze procedury w parlamencie, ale jasno pokazuje kierunek. Nie będzie pobłażania dla dzbanów drogowych. No i tu jest zagwozdka. Podobno w półtora roku wlepili ponad dwadzieścia tysięcy zakazów, więc wzięli się pewnie za to, albo tak tylko mówią, bo na pewno zaczęli oglądać motonewsy. Na pewno. I wpadli w głęboką refleksję po przeczytaniu waszych komentarzy na ten temat. Ostatnio mieliśmy przecież typa z siedmioma zakazami prowadzenia pojazdów, a chłop miał dopiero dwadzieścia lat. Także dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych zapowiedziach pana ministra. Kawasaki Z tysiąc sto to jest przyszłoroczny powrót potwora, czyli model dwa tysiące dwudziesty szósty i jest to potwór, który wciąż daje radę. Kawasaki odkurzyło legendę i w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zaserwuje nam Z tysiąc sto, czyli Naked Bike'a, który łączy agresywny design Sugomi z technologią rodem z dwudziestego pierwszego wieku. Jeśli myśleliście, że Z tysiąc poszedł w zapomnienie, to oto wieści. Nowa odsłona zyskała większy silnik, więcej elektroniki i sporo charakteru. Pod maską Pod maską, pod bakiem, pod tyłkiem czterocylindrowy rzędowy silnik o pojemności tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych. Te dodatkowe centymetry sześcienne robią różnicę we wrażeniach z jazdy. Moc maksymalna to sto trzydzieści sześć koni przy dziewięciu tysiącach obrotów, a moment obrotowy to sto trzynaście niutonometrów przy siedmiu tysiącach sześciuset obrotów na minutę. Na papierze to jest minimalny spadek w stosunku do starego Z tysiąc, ale w praktyce nowy wał korbowy i dłuższe biegi piąty i szósty oraz elektroniczna przepustnica Ride by Wire robią swoje. Jazda w średnim zakresie obrotów jest po prostu przyjemniejsza i w cudzysłowie bardziej mięsista. Wydech cztery w dwa w jeden, czy też cztery dwa jeden z jednym dużym tłumikiem po prawej stronie wieńczy dzieło układu wydechowego, a sprzęgło wspomagane z antyhoppingiem i quick shifter w obu kierunkach dopina całość. Słowem jest to kawał motocykla, który będzie bardzo dynamiczny, bo liczby na papierze to tylko liczby, a jak to jeździ, to jest zupełnie druga sprawa. Aluminiowa rama i widelec Showa S F F B P czterdzieści jeden milimetrów to sprawdzony zestaw z poprzednika, ale Kawasaki nie spoczęło na laurach, bo tylne zawieszenie Backlink zyskało większy tylny hamulec dwieście sześćdziesiąt milimetrów, a w wersji z S E otrzymujemy Öhlinsa S czterdzieści sześć i czterotłoczkowe zaciski Brembo z przodu. Kierownica jest szersza o dwadzieścia dwa milimetry i przesunięta o trzynaście milimetrów do przodu, daje to więcej kontroli, a opony to Dunlop Sportmax Q pięć A, czy też Q pięć A. Waży ten motocykl z pełnym bakiem dwieście dwadzieścia jeden kilogramów, czyli dla twardzieli nic, a dla zwykłych śmiertelników, no, Lekki trening przy wsiadaniu. Design Sugomi wciąż przyciąga wzrok, choć stonowany w kolorach, standardowy Z tysiąc sto w odcieniach czerni i grafitu i mamy też wersję S E, która jest szara z zielonymi felgami, złotymi goleniami widelca. Pięciocalowy wyświetlacz T F T to nowość i on pokazuje nie tylko prędkość, ale pokazuje też obroty i nawigację, ale pozwala też podpiąć smartfona przez aplikację Kawasaki Rideology. Trakcja, kontrola w zakrętach, tryby jazdy, wszystko to mamy pod ręką. No i teraz cena. W Polsce za podstawowy model Z tysiąc sto zapłacimy pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, za wersję Special Edition z Brembo i Öhlinsami zapłacimy dziesięć tysięcy złotych więcej. Dealerzy już od października tego roku powinni mieć je na placu, więc jeżeli chcecie poczuć prawdziwego nakeda w miejskiej dżungli, to czas się pospieszyć. Z tysiąc sto to motocykl, który nie potrzebuje koni na papierze, by pokazać pazur, bo to kawał maszyny, która w codziennej jeździe i w ostrych zakrętach da ogromną frajdę porównywalną do na przykład poczwórnego espresso z odrobiną chili. Jeżeli chcecie poczuć, że wasze dwieście dwadzieścia jeden kilogramów ma duszę, Z tysiąc sto jest odpowiedzią.
Co ty gadasz, że S E to znaczy Special Edition?
A co to znaczy?
No nie wiem.
No Special Edition.
Ja jakby czaj, że dopiero teraz mi ten banie otworzyłeś i myślałem, że to po prostu wiesz, jakby, kurde.
Super Extra, wersja Super Extra. Dobrze. Mistrzu, subskrybuj. I teraz zaczynamy cotygodniowy przegląd dzbanów motocyklowych, czy też motodzbanów. Te dzisiejsze dzbany zaczniemy trochę w stylu plotkarskim. A jakże, bo nasz rodzimy show biznes postanowił dostarczyć nam historii z pogranicza dramatu i farsy. Tomasz Iwan, były piłkarz i uczestnik programu Afryka Express, zaliczył tak zwany bliski kontakt trzeciego stopnia ze skuterem. Facet wpadł na ulicę, kierowca skutera nie zdążył zahamować i bach! Mamy zderzenie na oczach całej ekipy, a przede wszystkim partnerki Iwana, Karoliny Woźniak, która potem dzieliła się swoimi emocjami na Instagramie. I tu robi się ciekawie, bo Karolina napisała między innymi: stawiać poprzeczkę wysoko, wierzyć w swoją sprawczość, dążyć do celu, ale nie za wszelką cenę, bo cena czasem może być naprawdę wysoka. Tylko ona innym głosem to powiedziała, napisała. Napisała to innym głosem. Tak. I powiem szczerze, to akurat jest zdanie warte zapamiętania, bo o ile reality show rządzi się swoimi prawami, to bezpieczeństwo jednak nie jest elementem do negocjacji. Jak oglądacie reality show, to tam na końcu czasami jest napisane, znaczy czasami, zawsze jest napisane reżyseria, to jest reżyserowane wszystko. Pod warunkiem, że uczestnik robi to, co mu wcześniej reżyser powiedział. W miarę. To nie jest tak, że wszystkie sceny są reżyserowane, tylko to jest tak, dobra, słuchaj, to ty leć tam kupić bilet, operator idzie z tobą i weź, weźcie tam jeszcze coś zagrajcie, ograjcie. No więc yy, mniej więcej w taki sposób powstaje reality i to, co się tam wydarzy w trakcie kupowania biletu, jest brane do programu. No więc prawdopodobnie tu była taka historia, że to, znaczy to na pewno nie było ustawione, bo nikt specjalnie by pod tak szybko jadący skuter nie wpadł, ale prawdopodobnie sytuacja miała, była podkręcona, były tam emocje na miejscu, że trzeba było coś szybko zrobić. Nie wiem, nie oglądam tego. I wyleciał.
Jak kuna w agrest. No i doszło do małej buby. Sam Iwan chciał od razu wracać do wyścigu, ale skończył w szpitalu. Noga, ucho, generalnie solidnie jest poobijany. Jego partnerka miała milion myśli, czy on w ogóle żyje. Tak mówiła. No i właśnie, pytania retoryczne, które pewnie stali widzowie e, znają, czyli pytania z cyklu, czy motocyklista mógł jakoś temu <laughs> zapobiec, to ja tak mówię. No, mógł jechać wolniej, to też ja tak mówię. E, a może na przykład nie miał dwóch palców nad klamką hamulca. Zgadnijcie, kto tak mówi. Akurat ta sytuacja faktycznie dosyć straszna, bo to strasznie dosyć wyglądało. Stała się rzecz przykra. Chłop no przydzbanił, no bo się nie rozejrzał i przydzbanił potężnie, przebiegając przez ulicę, na której jeżdżą motocykle, więc kolego, to nie boisko, rozglądać się trzeba. Ja się w pierwszej chwili, jak to obejrzałem, to się zastanawiałem, czy nie przywalił w niego Tomasz Hajto, ale potem doszedłem do wniosku, że nie, dlatego że Iwan nie był na pasach. A tak w ogóle to fajnie się pchać w przygody i wychodzić poza strefę komfortu, tylko że granica między ambicją a głupotą bywa cienka. I ta historia to jest idealny przykład, że czasami wystarczy sekunda nieuwagi, żeby adrenalina zamieniła się w dramat. Kolejny motodzban, tym razem już cywil, a nie gwiazda. Wracamy do motodzbanów tradycyjnych i mamy klasykę gatunku, sześćdziesięciodwuletni motorowerzysta z Wólki Małkowskiej. Dokładnie stamtąd. Ten człowiek postanowił zignorować czerwone światło i opuszczone rogatki kolejowe. Promil dobrego samopoczucia w organizmie najwyraźniej podniósł jego pewność siebie, no i mm, bach. Zapory zrobiły swoje, facet wylądował w szpitalu z kilkoma siniakami. Nie mamy filmu z tej akcji, bo policja opisuje to na swoim profilu po prostu. No, rogatki były opuszczone podobno, a dziadzia wylądował w szpitalu z siniakami. Jestem ciekaw po prostu, jak szybko jechał, że nie przywalił w zamknięte rogatki facet. A policja przypomina, jak zawsze. Tam jest ktoś od przypominania. Mają. Ciekawe, czy jest osobny pan porucznik Pamięć, który siedzi i pisze przypominajki w tych komunikatach. Więc ja tę przypominajkę Państwu przytoczę. Ignorowanie zakazów i wjazd na przejazd kolejowy wbrew sygnalizacji to nie jest nowy trend w motoryzacji, ale wciąż działa jak klasyczny dzban na torach. Tutaj mamy podręcznikowy przykład, że można być bohaterem własnej głupoty i przeżyć tylko dzięki szczęściu. Ja nie jestem pewien, czy to napisał na pewno <laughs> jakiś rzecznik policji, ale okej. Promil plus przejazd kolejowy to duet, który kończy się źle. Rozsądek czasem ratuje życie, a czasem zostaje tylko w opowieściach o motodzbanach. Trochę jak z serii Kacze opowieści. Co powiecie na dzbanowe opowieści? Jeśli widzieliście albo macie dostęp do dzbanowych materiałów wideo lub zdjęć z takich zdarzeń, dajcie znać w komentarzu. Szatan Brutal, montażysta, na pewno to przejrzy, jeśli będą śmieszne, więc wklejajcie tylko śmieszne.
No i może nawet z tego odcinek zrobimy. Tylko ma być śmieszne. No. Nieśmieszne nie, śmieszne tak. Kolejny motodzban w tym tygodniu. Groźnie wyglądające zderzenie w Grudziądzu na ulicy Paderewskiego. To zdarzenie zakończyło się wizytą motocyklisty w szpitalu. Kolizja z samochodem osobowym wyglądała dramatycznie, ale na szczęście skończyło się na obrażeniach, które pozwoliły ratownikom szybko udzielić pomocy. Na miejscu interweniowały dwa zastępy straży pożarnej oraz policja, która ustalała przyczyny i okoliczności zdarzenia. Utrudnienia w ruchu były nieuniknione, no to klasyczny efekt spotkania miejskiego kierowcy z motocyklistą w złym miejscu o złym czasie. Złe miejsce i zły czas to za każdym razem jest prawie to samo, bo to lewoskręt osobówki, w którą uderza jadący prosto motocykl. Zatem bądźcie ostrożni, jedźcie rozważnie, a brawurę zachowajcie na przygotowywanie śniadania swojej drugiej połówce, a dla samotnych jeźdźców to pewnie będzie kolacja na stacji benzynowej, dla kierowcy hot dog, dla ukochanego partnera pełen bak paliwa na dalszą podróż. A teraz kącik sportowy. Tyler O'Hara, dwukrotny mistrz Moto Ameryka i King of Baggers i członek zespołu Indian Wrecking Crew, dodał kolejne osiągnięcie do swojej imponującej kariery. Tym razem na słynnych solniskach Bonneville razem z Indian Motorcycle postanowili sprawdzić prędkość swojego S N S Built Indian Challenger, osiągając imponujące sto dziewięćdziesiąt cztery mile na godzinę, przecinek, teraz sto dziewięćdziesiąt cztery przecinek trzysta osiemdziesiąt cztery tysięczne mili na godzinę. Aby upamiętnić ten wyczyn, marka przygotowała dokumentalne wideo, które ukazuje drogę zespołu do ustanowienia nowego rekordu A M A w klasie dwa tysiące C C A P S A G. Od początku swojego istnienia w tysiąc dziewięćset pierwszym roku wyścigi stanowią nieodłączny element historii Indian Motorcycle. Duch innowacji i pasji do prędkości towarzyszy marce niezmiennie, przywołując pamięć legendarnych postaci takich jak Bart Monroe. Kontynuując tę tradycję, Indian Motorcycle we współpracy z S N S Cycle i Mission Foods wyruszyło na Bonneville, by sprawdzić możliwości swojego bolidu King of Baggers. Pod przewodnictwem O'Hary Indian Challenger pokonał solniska z niezwykłą precyzją i mocą, korzystając z doświadczenia inżynierów S N S oraz oczywiście zespołu Indian Racing, którzy przez dekady rozwijali swoje technologie. Choć pierwotnym celem było osiągnięcie dwustu mil na godzinę, rezultat powyżej stu dziewięćdziesięciu czterech mil wystarczył, by ustanowić nowy rekord. Pobijając tym samym rekord z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku i wtedy ten rekord to było blisko sto siedemdziesiąt mil na godzinę i wtedy pobił go Angerera na swoim triumfie. A jeżeli jesteście ciekawi historii marki Indian, jej wzlotów i upadków i tego, jak powstała i tego, w jaki sposób dzisiaj znajduje się tam, gdzie się znajduje, czyli w rozkwicie, to zapraszam, tutaj macie link do filmu właśnie o historii najstarszego producenta motocykli w Stanach Zjednoczonych. Warto kliknąć. Tegoroczny finał Amic Energy Super Puchar Motocross dwa tysiące dwadzieścia pięć, który odbył się dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego września w Olecku, zgromadził na torze zawodników z całego kraju i zagranicy. W wydarzeniu Udział wzięło ponad dwustu motokrosowców, od młodych talentów po weteranów sportu. Dla kibiców była to również świetna okazja na rodzinny wypoczynek i spotkanie ze znajomymi. To jest nowatorska seria zawodów, która rozpoczęła się w maju i przez cały sezon przyciągała tłumy zawodników oraz oczywiście widzów. No i po wcześniejszych etapach w Więcborku, Lipnie i Gdańsku Olecko zamknęło tegoroczny kalendarz rywalizacji. Jak czytam, finał w Olecku spełnił nasze wszystkie oczekiwania, duża frekwencja i zadowolenie uczestników to dla nas najlepsza nagroda za wysiłek włożony w organizację. A czytam, bo powiedział te słowa Marcin Kawczyński, koordynator zawodów. Podczas ostatniej rundy na torze rywalizowano w jedenastu klasach, a wysoka intensywność wyścigów sprawiła, że nie brakowało emocjonujących momentów ani dla zawodników, ani dla kibiców. Mój syn marzył, żeby zobaczyć wyścigi z bliska. Wybraliśmy się razem. Byłem naprawdę zaskoczony, jak wciągające jest to widowisko. Tylko to, to nie, ja nie mówię o sobie, bo to powiedział Krzysztof, który ma jedenastolatka i to ten Krzysztof powiedział. Sezon był niesamowity. Tak duże zainteresowanie zawodników i kibiców daje nam ogromną motywację, aby przygotować kolejny rok Amic Energy Super Puchar Motocross. Jeszcze lepiej, tak dodał Marcin Kawczyński, ten koordynator, o którym mówiłem wcześniej. Pora na zloty motocyklowe. Będzie ich mniej coraz, nas zlotów coraz mniej będzie, gdyż no, kończy się sezon. Diabelskie urodziny Boruta M C Poland to motocyklowe demony, które wzywają na wyjątkową imprezę. Ekipa Boruta M C Poland świętuje swoje dziesiąte urodziny i zaprasza wszystkich fanów jednośladów do remizy Straży Pożarnej w Bądkowie, czyli P C H Ciechocinek. dwudziestego piątego października od godziny dziewiętnastej. Co tam w planie jest? Motocyklowa energia, dobre towarzystwo, atmosfera, której nie powstydziłby się sam Belzebub. A jeżeli myślisz, że zwykła urodzinowa zbiórka to wszystko, no to przygotuj się jeszcze na solidną dawkę rocka, adrenaliny i motocyklowych wrażeń. Kolejny zlot, który zapowiadamy w tym tygodniu, to pięciolecie klubu Mroteckie Anioły. Ja bym chciał zobaczyć, jak to jakiś Amerykanin mówi to słowo. Mroteckie Anioły. Mroteckie Anioły obchodzą pięciolecie i robią to po motocyklowemu. W Mroczy jedenastego października o czternastej odbędzie się msza święta, po której rozpocznie się motocyklowa parada prosto do siedziby klubu przy ulicy Sportowej. Organizatorzy gwarantują dźwięk silników, adrenalinę na dwóch kółkach i solidną dawkę motocyklowego ducha. W planie oczywiście muzyka, jednoślady i poczęstunek, bo świętowanie w stylu aniołów nie zna kompromisów. No i to by było na tyle, dziadki maleńkie, w dzisiejszym odcinku. Od motocyklowych dramatów przez rekordy Bonneville, aż po motocyklowe imprezy i świętowanie na zlotach. Pamiętajcie, brawurę zostawcie na tor, a bezpieczeństwo w ruchu drogowym to podstawa. Jeżeli podobało się Wam tempo, newsy i trochę dzbaniastego humoru mojego oraz szanownego autora tych motonewsów, czyli pana Szatana Brutala, Lajkujcie, subskrybujcie i dawajcie znać w komentarzach, co można tutaj y, poprawić. Bo że jest nieźle, to spoko, ale zawsze może być nieźlej. Chociaż niektórzy wolą, jak jest średnio, bo wtedy jest w sam raz. No to już trzeba tutaj dojść do jakiegoś ładu, więc dawajcie znać w komentarzach. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie gaz, ale rozważnie, albo jak mawiał klasyk, trzymaj się ramy, to...
To się nie posramy. Do it, bo inaczej urwę ci ryja.
Mistrzu, subskrybuj. Dojedziemy.